Stanowiono świętem narodowym dopiero z ustawą z kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Do czasu wybuchu drugiej wojny światowej święto obchodzono tylko dwa razy, w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym i w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Po wojnie Narodowe Święto Niepodległości wróciło do kalendarza oficjalnych świąt państwowych. Główne obchody z udziałem najwyższych władz państwowych odbywają się na placu Józefa Piłsudskiego w Warszawie. Znajduje się tam grób nieznanego żołnierza. Jest to symboliczny grób wszystkich bohaterów, którzy oddali swoje życie za wolną Polskę.
Serdecznie witamy wszystkich zebranych na dzisiejszej uroczystości i zapraszamy na część artystyczną przygotowaną przez uczniów klas pierwszych i drugich. Naród, który nie szanuje swej przeszłości, nie zasługuje na szacunek teraźniejszości i nie ma prawa do przyszłości. Józef Piłsudski. Prosimy wszystkich o powstanie. Baczność do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, my żyjemy.
Cześć Darek, co słychać? Wiesz, dawno cię nie widziałam. Powiedz, jak tam w szkole?
Eee, tam.
Co się stało? A, rozumiem, szkoła. To słabe oceny, a to oznacza kłopoty. Pewnie stąd ta mina. Przecież zbliża się długi weekend. Już niedługo jedenastego listopada. Dzień wolny od pracy, od szkoły.
No, akurat, odpocznę sobie. Właśnie z okazji jedenastego listopada mamy do napisania pracę z historii jeszcze z polskiego. Oczywiście, wszystko jak należy. Wiesz, forma pracy dowolna, liczy się twórcze podejście do problemu. Ale problem to ja mam taki, że zupełnie nie wiem, jak zabrać się do tej pracy.
Nie przesadzaj. Ty wiesz, znam kogoś, kto ci pomoże. Chodź ze mną do mojej prababci. Wie wszystko o pierwszej wojnie światowej, legionach, Piłsudskim, a w jednym ułanie to się nawet kochała. Witaj, babciu Gieniu.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Nie gniewaj się, ale przyprowadziłam kolegę, który ma ogromny problem z pracą na temat odzyskania niepodległości. Może mu pomożesz?
Wnusiu, jeżeli mamy jakiś problem z wolnością i niepodległością, to chyba z jej zagospodarowaniem niż odzyskaniem. Przecież mija kolejna rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości.
Właśnie, chciałem zauważyć, że kolejna rocznica tego święta to kolejna praca z historii do napisania.
Jak ty masz na imię?
Darek.
Darek, ty się nie rozglądaj, ty się nie śmiej, tylko skup i posłuchaj, jaka droga wiodła Polaków do wolności.
Spójrzcie, bracia moi, złe dni dla naszej Polski nastały. Czy sępy nad nią krążą i wypatrują co lepszej zdobyczy.
Spójrzcie, tutaj piszą, że wczoraj, a wczoraj był piątego sierpnia tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku. W Petersburgu podpisano konwencję rozbiorową. Od naszej ojczyzny Polski, jak toporem odcięto ziemię naszych pradziadów, a bracia, i, a bracia naszych do innych państw przyłączono.
Straszne to rzeczy się dzieją. Boże, miej nasz kraj i nas samych w swej opiece.
Gazety! Gazety! Ludzie, kupujcie gazety! Najświeższe wiadomości! Nasi wrogowie znów atakują! Gazety! Gazety! Najświeższe wiadomości! Prosto z Petersburga! Podpisanie drugiej konwencji rozbiorowej! Najświeższe wiadomości! Polska coraz mniejsza! Wykradziono znów nam nasze cenne polskie ziemie! Nasi, nasi bracia pod jarzmem zaborców! Gdzie nasze wojsko?
Na skutek dwóch rozbiorów państwo polskie zaczęło ulegać powolne, powolnej likwidacji, gdyż większość jego obszaru została podzielona pomiędzy Rosję, Prusy i Austrię. Zwiększyły się uciski i represje na ludności polskiej, która znalazła się pod zaborami.
A gdy ciebie kto zapyta, kto ty taki, skąd ty rodem? Mów, żeś z tego łanu żyta, żeś z tych łąk, co pachną miodem. Mów, że jesteś z takiej chaty, co piastowską chatą była, żeś z tej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła.
Jednak Polacy, naród dumny i waleczny, śmiało podejmowali próby sprzeciwu. Organizacje spiskowe zaczęły organizować wystąpienia przeciwko zaborcom. Polacy, poderwani do walki przez Tadeusza Kościuszkę, wystąpili zbrojnie w marcu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Doszło do wielu potyczek i bitew, jednak pomimo wielu starań powstanie upadło.
Klęska powstania przyczyniła się do ponownego spotkania przedstawicieli Rosji, Prus i Austrii, którzy dwudziestego czwartego października tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku podpisali porozumienie dotyczące podziału ziem Polski. Polska jako odrębne państwo zniknęło z mapy Europy.
Był to smutny czas w historii naszej ojczyzny. Nie było polskiego rządu, ani wojska, ani stolicy. Nie wolno było używać polskiej flagi ani godła. Za mówienie po polsku dzieci były karane, a dorośli trafiali do więzienia.
Żegnaj nam, żegnaj nasza kraino, żegnaj nam kraju ojczysty. Niechaj jeszcze dzisiaj krew i łzy płyną, niech się upoją tyrany, krew i łzy zmogą wszelkie kajdany. Nędza i ucisk przeminą. O Polsko, święte Twe imię, po cichu i po kryjomu, z trwogą za siebie i innych szeptano w ojców mych domu. Prawdziwe jakieś nieprawdy opowiadano o Tobie. Mówiono, że jesteś święta. Mówiono, że leżysz w grobie.
Nie ma już Polski na mapach Europy. Zaborcy nie pozwalają nam władać naszą mową ojczystą. Ale my, rodzice polscy, dzieciom naszym dziedzictwo polskie przekazywać i pielęgnować będziemy. Synów naszych wychowamy na walecznych żołnierzy i honorowych Polaków. Przysięgamy.
My, polscy nauczyciele, pomimo zakazów polskiej mowy uczyć będziemy. Będziemy krzewić polską kulturę i naukę. Wszczepimy w ich serca miłość do Polski i ducha walki. Wychowamy ich na prawych obywateli państwa polskiego. Przysięgamy.
My, polscy księża, bronić będziemy wiary chrześcijańskiej, będziemy wspierać naród polski w walce z zaborcą, pielęgnować będziemy kulturę i mowę polską. Przysięgamy.
My, polscy żołnierze, pomimo wcielenia nas do obcych wojsk, nie zapomnimy, że nadal jesteśmy Polakami. Do końca swych dni szukać będziemy przywódcy, który poprowadzi nas do walki o Polskę. Przysięgamy, że do ostatniej kropli krwi walczyć będziemy o ojczyznę. Przysięgamy.
Chociaż Polski nie było na mapie Europy, Polacy czynili wysiłki, aby odzyskać wolność. Jan Henryk Dąbrowski utworzył Legiony Polskie we Włoszech.
Marzenia Polaków o, o wolnej Polsce zaczęły się spełniać, ale dopiero w początkach dwudziestego wieku. Człowiekiem, który przyczynił się do odzyskania niepodległości, był Józef Piłsudski, twórca Legionów Polskich, który trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku na krakowskich Oleandrach zwrócił się do stu czterdziestu czterech młodych ludzi w patriotycznym uniesieniu.
Żołnierze, spotkał was ten zaszczyt niezmierny, że pierwsi pójdziecie do królestwa i przestąpicie granice rosyjskiego zaboru jako czołowa kolumna Wojska Polskiego, idącego walczyć za oswobodzenie ojczyzny. Patrzę na was jako na kadry, z których rozwinąć się ma przyszła armia polska i pozdrawiam was jako pierwszą kadrową kompanię.
Rozkwitają pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł mój Jasieńku stąd, nimeś tu przystąpił, kwiat na ziemi zwiądł. Nimeś odszedł mój Jasieńku stąd, nimeś tu przystąpił, kwiat na ziemi zwiądł.
Pierwsza wojna światowa osłabiła państwa zaborcze, dzięki czemu stała się możliwa odbudowa niepodległego państwa polskiego. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli, rozbiorów, obcego panowania. W końcu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku odrodziło się państwo polskie. Marzenia Polaków stały się rzeczywistością.
Rodacy, kupujcie gazety! Koniec wojny! Zaborcy pokonani! Polska nareszcie wolna! Rozbrojone wojska austriackie w Krakowie! Utworzenie pierwszego polskiego rządu! Wolność! Wolność! Polska znów wraca na mapy Europy!
Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z lochu, co był twą stolicą lat sto, swym własnym dźwignęłaś się duchem. Nie przeszły ciebie karabiny, nie wiodły za ciebie i komety w niebie. Ni z Jakubowem zstąpiły drabiny w pomoc anioły. Powstałaś przez siebie. Dzisiaj wychodzisz po wieku z podziemia, z ludów jedyny ty lud czystych dłoni, co swych zaborców zdumieniem oniemia, iż tym zwyciężyła jeno, że się broni.
Polska to nasza ojczyzna. Ojczyzna to kraj dzieciństwa. Miejsce urodzenia. To jest ta mała, najbliższa ojczyzna. Miasto, miasteczko, wieś, ulica, dom, podwórko.
Dziś jest rocznica mojego odzyskania niepodległości. Było to dawno, wtedy, gdy, nie was, gdy was jeszcze nie było na świecie. Zaborców pokonałam dzięki moim dzieciom, Polakom. Teraz jest rok dwa tysiące czternasty. Czuję się bardzo słabo. Zaczynam chorować.
Zjadamy się nawzajem, nienawidzimy, wokół zawiść i zło. Czy możesz to zmienić?
Nie wiem, co to jest miłość i przyjaźń. Media mnie karmią agresją. Czy możesz to zmienić?
Mój świat to wirtualny świat gier komputerowych i internetu. Czy możesz to zmienić?
Moi rodzice nie mają dla mnie czasu. Jestem hodowana, a nie wychowywana. Codziennie widzę przemoc, narkotyki i alkohol. Czy możesz to zmienić?
Kochani, tylko w waszych rękach mój los. Zmieniajcie się, ażeby Polska mogłaby być Polską. Swe wady zmieniajcie w zalety. Uleczając siebie, uleczajcie mnie i zmieniajcie ten zepsuty świat. Póki czas, póki czas, póki czas.
Cyprian Kamil Norwid powiedział, że ojczyzna to wielki zbiorowy obowiązek. Miały tego świadomość przeszłe pokolenia. A czy my rozumiemy swoje obowiązki względem ojczyzny? Czy szanujemy symbole narodowe? Troszczymy się o poprawność języka polskiego? Czy zachowujemy polskie tradycje narodowe? Zastanówmy się nad odpowiedzią na te pytania.
Kiedy nagle las zaszumi, mowę sosny gdy zrozumiesz.
To jest Polska.
Gdy zobaczysz gdzieś topole królujące ponad polem.
To jest Polska.
Gdy zobaczysz gdzieś płonące wrzosy rozbłyskane w kroplach rosy.
To jest Polska.
Kiedy drogim jest ci w życiu żyto srebrne przy księżycu.
To jest Polska.
Ujrzysz biały krzyż wycięty, hełm i piasek święty.
To jest Polska.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w ramiona mgły. Tu krzyż przedłoży, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce z rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos umieli rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadchodzą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj, to nasze miejsce, to nasz kraj.
Dziękujemy za uwagę.
Bardzo serdecznie dziękujemy uczniom klas pierwszych i drugich, pani profesor, która przygotowała Akademię. Cieszymy się, że mamy godnych następców.